Parę dni temu u nas w Szczecinie u Dominikanów gościliśmy ojca Macieja Biskupa z jego książką Nieostatnie kuszenie, jak przetrwać noc Kościoła. Ojciec Maciej tutaj w Szczecinie jest znany, był poprzednio proboszczem i przeorem. Jest to książka bardzo ciekawa, bo pokazująca problemy dzisiejszego Kościoła, jak przetrwać noc Kościoła, diagnozująca tą noc Kościoła, pokazująca, gdzie jest nadzieja, ale też i <clears throat> to, że jesteśmy poddani pokusom. Pokusom różnego rodzaju, tak jak Chrystus był na pustyni kuszony przez szatana, tak my mamy różne pokusy jako chrześcijanie i to pokusy typu y, sprawowania władzy w Kościele, taka jedna z ważniejszych. Y, I jest to książka nie tyle akademicka teologia, nie tyle socjologia, ale jest to opowieść duchowa z takiego duchowego wędrowania dominikanina, który spotykając się z ludźmi, spotyka się z problemami. Jest to książka, tym bardziej na początku wakacji do niej zachęcam, bo to może być dobra lektura wakacyjna. Wydało tą książkę wydawnictwo W A M jezuickie. Jezuici wydają dominikanów, jeszcze inne książki innych dominikanów u nich się ukazywały, ojca Ludwika Wiśniewskiego czy ojca Pawła Krupy. Ale chcę pokazać i powiedzieć to dlatego, że nakład tej książki już się sprzedał. Sprzedał się dlatego, że bardzo wielu ludzi, czytając tą książkę, znajduje po prostu jakąś pociechę, ale znajduje też nadzieję z pytaniem, jak dzisiaj być katolikiem, jak żyć właśnie w tym kryzysie Kościoła, o którym prawie każdego dnia słyszymy. I ojciec Maciej Biskup stara się odpowiedzieć i pokazać takie duchowe ścieżki, po których możemy się poruszać, ażeby przetrwać tą noc Kościoła, ten kryzys Kościoła, w którym dzisiaj się znaleźliśmy.